Yo, cześć, siema ludziska, z tej strony Wojciech i dzisiaj chciałem wam zaprezentować najgorszy możliwy draft, ale jak zobaczyłem formację 3-4-3, która jest najlepsza do tworzenia najlepszych draftów, to postanowiłem, że spróbujemy zrobić właśnie jakiś bardzo wysoko oceniony draft, bo w końcu jest tego bardzo mało na YouTubie i należy tę tradycję kontynuować, jako że każdy lubi te drafty. Ja na przykład bardzo <laughs> lubię takie drafty robić, bo ja się świetnie bawię. Szampańska zabawa. Im wyższa ocena, tym oczywiście lepiej. Z tego co wiem, najwyższa jak na razie to 134, natomiast jest możliwe w teorii 140. I tu sobie weźmiemy na niego, jako że chcemy lepszego Neymara, bo no, żeby zdobyć jak największą... Weźmiemy sobie Pepe, jako że on nie ma wyżej ocenionej karty, z tego co wiem. To sobie weźmiemy Pikę i liczymy, że jakiś Godin albo Mascherano hehehe, wpadnie jeszcze. Navas oczywiście, dobra, jakiś początek jest już 187. Teraz próbujemy tylko podciągnąć ocenę wyżej. Weźmiemy sobie Mandandę, jako że ma najwyżej ocenioną kartę, czy Isco? Może Isco na razie, jak za Illarramendiego, żeby podbić tę ocenę. No Ronaldo, oczywiście Messi. Weźmiemy sobie teraz Mandandę. Ronaldo, Messi, wiele innych kart, które nam mogą mocno pomóc. Czy chcemy tego Messiego? Weźmiemy tego Messiego, zawsze pomoże. Zobaczmy teraz dalej. No jakiś środkowy obrońca by się fajny przydał. Nie ma, ale weźmiemy Higuaina, bo ma wysoką ocenę. A Di Maria, ok, 189 jak na razie. Tosić, jako że najwyższy oceniony. No halo, gdzie jakiś Ronaldo? Dobra, bierzemy Neymara. 91, no nie wziąłem 90, więc może taki chociaż wpadnie. Nie ma Ronaldo, trochę to jest przykre, bo chyba już nie będzie Ronaldo, to znaczy, tak? No to bez Ronaldo to chyba nie idzie tego draftu zrobić wyżej ocenionego. No to chociaż jakiegoś dobrego obrońcę poproszę, halo. Jakiegoś Godina, jakiegoś kogoś takiego dobrego. No, Cabral. O, no i bez Ronaldo to nie będzie dobry skład. W sensie będzie dobry skład, ale no nie będzie jakiś bardzo wysoko oceniony. 88, myślę maksimum, może 89, ale nie sądzę. Znaczy skład nie jest zły, żeby nie było, bo skład jest bardzo dobry, tylko kwestia, że no nie jest najwyżej oceniony na świecie. Dobra, z meczu wyszedłem. Niestety w ten sposób się najszybciej przez drafty przechodzi. Pewnie nie powinienem tego robić na swoim głównym koncie, ale że tak powiem, bilans i tak mnie nie bardzo obchodzi. Zobaczmy, czy teraz jakąś fajną formację da. Nie dało, wbrew przeciwnie, dało okropne formacje do robienia takiej zabawy. Weźmy 3-5-2, no chyba najlepsza nasza opcja.
Weźmiemy sobie O Jezu, nie trafiłem. <laughs> Chciałem wziąć Messiego. Dobra, ja czuję, że za to, że przez przypadek tak zrobiłem, to dostaniemy jeszcze fajne karty. Weźmiemy sobie Lewandowskiego. Też pewnie powinienem wziąć Robena tak naprawdę. Już czuję, że ten draft zepsułem okrutnie. Ale no cóż, ani Ronaldo, ani Messiego nie trafimy na skrzydłach, jako że to nie jest możliwe. Także zobaczmy, no chociaż jakichś dobrych, nie ma dobrych pomocników. Jak na razie jest paskudnie. Bonucci, tak potrzebujemy graczy z BBVA. Martinez, jakiś ktokolwiek z BBVA. Dobra, niech będzie ten. Ale syf, mój Boże, to jest okropny draft. <laughs> Dało nam takie słabe formacje do robienia draftu wysoko ocenionego. O! To mi się podoba. To jest fajne. Jak się widzi takiego Griezmanna, to trzeba go wziąć. Bierzemy Marchisio. Dalej, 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 dalej. Varane. Weźmiemy Varana, dlatego że już mamy jakiegoś tam prawego pomocnika i bardziej nam się przyda. Dobra, to teraz tak. Weźmiemy sobie Marcelo i go wstawimy na środek obrony. I teraz jakiś jeszcze, no nie wiem, czego potrzebujemy, żeby ten skład jakoś odratować. Szczerze mówiąc. Cudu chyba. <laughs> Jakiegoś potrzebujemy Ronaldo i Messiego i w ogóle jeszcze czegoś niesamowitego innego, ale tego nie będzie. Także już widzę, że ten draft zbyt wysoko oceniony nie będzie. Shiatow. Już teraz właściwie można sobie przekliknąć do końca jakichś losowych zawodników. Juan Carlos, jak ten król. A, szkoda, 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 szkoda. Słaba formacja po prostu. No, następnym razem. Plus to, że nie wziąłem Messiego, bo nie trafiłem. No dobra, to następny jedziemy. Zrobimy sobie trzy, myślę. Trzy próby, to zobaczymy, co się uda najwięcej zrobić. 161 w ogóle. No dobra, do 3 razy sztuka. Teraz będzie draft 193 i nie ma innej możliwości. Patrzcie tylko. 3, 4, 3 oczywiście bierzemy. Najlepsza zdecydowanie formacja. A weźmiemy sobie Neymara, bo liczymy na Ronaldo i tak dalej, na lepsze karty. Harry Kane, jako że najwyżej oceniony. Williams, jako że z BBVA. Salvio. No jak na razie tylko Neymara mamy z graczy, których chcemy. Iniesta, bardzo fajnie. 91 to już jest dobra karta. Bruno, super. To bardzo fajna pomoc, już nam się złożyła.
Weźmy sobie Gaetana, jako że najwyżej oceniony. Teraz jakaś dobra obrona. Weźmy sobie tego, bo jest BFA, przynajmniej tyle nam potrzeba nam też zgrania, tak? Varane. No z tą obroną zdecydowanie nigdzie nie zajdziemy, więc trzeba będzie to poprawić. No w ogóle jest dużo rzeczy do poprawienia. Weźmy sobie na razie Farmana, jako że i tak liczymy na jakiegoś lepszego bramkarza. <laughs> Nie wiem, może jestem zbyt chciwy. Po prostu w życiu nie zrobię draftu takiego dobrego, bo <laughs> za bardzo się staram, żeby mieć jeszcze jak najwyższy. Znaczy, no jak już iść po jakiś dobry, to halo. Nie będę chciał iść po 189 czy 90, tylko właśnie ja chcę 193, tak? Więc trzeba być trochę chciwym. Trzeba liczyć na szczęście. Beniat, czy nam to jakoś pomoże? Czy lepiej wziąć Lewandowskiego? Mógłby być na prawo pomoc tak naprawdę. Nie wiem, czy nie zepsułem troszeczkę. Ale nie, no i tak, bez Messiego i tak dalej to nam nic nie pomoże. Dobra. Weźmiemy Daniego Alvesa, jako że on może wskoczyć na... Tutaj na przykład może wskoczyć. Bez Messiego to się nie uda. Liczymy na jakiegoś dobrego obrońcę w takim razie. Żeby Dani Alves mógł tu zostać. Okej, Pjanic, fajnie, fajnie. Krychowiak i Wiktor Ruiz, no dobra. Co zrobiłem? Nie chciałem tego robić. I jakiś i drugi dobry obrońca, okej, Pereira i boski bramkarz z BFA. No okej. Okej. Z bramkarzem byłoby 100 zgrania, niestety nie jest. Niestety nie jest. Kurczaczki. 190 będzie? Znaczy będzie 90 czy nie? Niestety nawet 90 nie ma. Kurczę, no z przodu jest 90, w obronie nie ma 90 i ławka jest za słaba. Dobra, wiecie co? Jednak się nie poddam. Jednak będzie jeszcze jedna próba. <laughs> Dobra, teraz to będzie naprawdę ostatnia próba, bo już <laughs> tyle końców na głupoty wydane. I znowu okropne formacje. Jebie. Nie wiem, no która jest najlepsza? Nie chcę piątki obrońców. Zresztą tu nie ma skrzydłowych. Jest dwóch napastników. SPO. Dobra, chyba ta. Chyba ta. Proszę Ronaldo albo Messi w dobrej wersji. Okej, dziękuję. Ja jakiś potrzebuję naprawdę wysoko ocenionych zagraczy. No takich wiecie, Griezmanna, Benzemy, Dokładnie takiego Benzemy. Rodriguez na przykład byłby dobry teraz. Okej, Coutinho też jest okej. Naprawdę dobrze ocenionej pomocy, na przykład Jakuba. Tu będzie ktoś wysoko oceniony. Busquets jest ok. Jakiś dobry prawy obrońca, na przykład Demarcos. Szybko te drafty całkiem idą. Sprawnie bardzo, Kościelny. Piqué jest ok. Wolę jego niż Mascherano, bo Mascherano ma lepsze karty. Jakiś może Navas na przykład, idealnie, najlepszy możliwy bramkarz do zdobycia. I teraz tak, potrzebujemy Ronaldo zdecydowanie. Na razie Konoplianka da radę. Potrzebujemy Ronaldo, potrzebujemy jakiegoś Toty Ramosa. Bale też się przyda, zdecydowanie. Nani, okej, Nani, fajnie. Dobrze, wysoko oceniona karta. Bierzemy Alvesa. Wstawiamy go tutaj na razie przynajmniej. Lecimy dalej. O, cholera. Suarez czy Ronaldo? O, fuck. Wydaje mi się, że Ronaldo... Dobra, weźmy Suareza. Wydaje mi się, że to mógł być błąd, ale liczę, że trafię Ronaldo teraz jeszcze raz. Może jestem głupi, ale... Jest 190, zobaczmy. No i nie będzie Ronaldo. Trochę mi przykro, <laughs> ale no bardziej by nam podbił sumę, bardziej by nam podbił ocenę Ronaldo, także powinienem był wziąć Ronaldo, ale nie wziąłem, także teraz już za późno. Zobaczymy, czy bez tego będzie 190 przynajmniej. Kołodziejczak. Czemu nigdy na ławce nie ma dobrych graczy? Boże drogi, ale syf. Cillessen. Cillessen w ogóle jest bardzo dobrym bramkarzem. Dobra, no będziemy mieli 190, mi się wydaje. No jeżeli teraz nie będę miał 190, to się naprawdę zdziwię, bo mam wysoko ocenioną ławkę. Pik, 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 pik. No, jest 190. Przynajmniej tyle. 190 zawsze coś. Znowu bez Ronaldo. Tym razem Ronaldo miałem możliwość wziąć, ale postanowiłem tego nie robić. Dlatego, że... W sumie nie wiem dlaczego. Znaczy wiem, no dlatego, że liczyłem, że go jeszcze dostanę, no ale nie dostałem. Gdybyśmy mieli Ronaldo i jakiegoś Filipe Luisa Team of the Season, to byłoby 191 na luzie. Ale nie ma, ławka przynajmniej jest dobra. Naprawdę jest dobra. Dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę.